Naród polski się zjednoczył, politycy deklarowali tę jedność. Natomiast obserwujemy, że wojna polsko-polska wśród polityków wraca. To, co pan dzisiaj wspomniał, właśnie ta wojna w mediach społecznościowych, w niej biorą udział politycy. Jest to smutne, że ta wojna polsko-polska tak szybko wraca. To jest parę dni. I jedyne, co nie wróci, to życie tych ludzi, którzy zginęli. Co wy będziecie robić, żeby walczyć o tą jedność, żeby to nie była tylko deklaracja, ale żeby to było prawdziwe?
Wie pani, uśmiechnąłem się może trochę tak smutno, bo ja pamiętam bardzo dobrze chyba największe narodowe zjednoczenie Polaków po śmierci Jana Pawła drugiego, kiedy nam się wszystkim wydawało, że to już tak będzie, że stało się coś, co sprawi, że będziemy od tej pory wszyscy, tak jak wtedy byliśmy, od lewej do prawej, na ulicach, ze świecami, na wiecach, w kompletnie inna sytuacja, w studiach telewizyjnych. Wszystko to się zmieniło. Trwało jakieś dwa tygodnie. I kiedy dzisiaj zaczęły pojawiać się opowieści przy, tej, przy wybuchu tej strasznej wojny, o tym, że teraz już czas narodowego pojednania, że już nie można inaczej, że to się zmieni, zastanawiałem się, czy potrwa to dwa tygodnie, czy trochę krócej. Jednak polityka jest na tyle, powinna być inna, ale też jest na tyle niestety zepsuta tymi podziałami, tymi frakcyjnymi walkami, tymi próbami podgryzania jeden drugiego, które są już na pewnym etapie zupełnie przeciwracjonalne. One są atawistyczne, po prostu mam instynkt, więc pójdę i będę próbował kogoś szczypać i mordować, że widzimy to dzisiaj w bólu jak na dłoni. Dzisiaj potrzebujemy nie tego, żebyśmy nagle zaczęli zgadzać się my z PiSem w sprawie Izby Dyscyplinarnej, praworządności albo wielu innych rzeczy, ale w sprawie bezpieczeństwa Polski musimy grać do jednej bramki. Rozmawiajmy o rozwiązaniach. Szukajmy dobrych rozwiązań. My jesteśmy naprawdę wielkimi krytykami tej władzy i robiliśmy, pokazywaliśmy to wielokrotnie. Dziś przychodzimy i mówimy uczciwie, jeżeli będziecie potrzebowali naszego wsparcia w najważniejszej rzeczy, jaka dzisiaj nas dotyczy, fizycznego bezpieczeństwa Rzeczpospolitej, jesteśmy do dyspozycji, bo jesteśmy patriotami polskimi. I to jest rzecz, która dzisiaj musi być chyba w sercach nas wszystkich, a więc patriotyzm przede wszystkim, bezpieczeństwo przede wszystkim, a w pozostałych kwestiach ucywilizowanie sporu, a nie jego anihilacja.
A w Senacie? Jolanta Milas, Wolny Wybór. Co zrobić, aby to pojednanie nie tylko było wśród narodów, ale wśród polityków? Co Senat będzie w tej sprawie robił, aby to jak najdłużej trwało?
Pani redaktor, to jest zobowiązanie nas wszystkich. Polityka polega na prowadzeniu sporu, ale jak pani zauważyła, w Senacie pilnujemy tego, ja osobiście z ogromną mocą, aby ten spór był merytoryczny i żeby owocem tego sporu były dobre decyzje dla Polek i Polaków. I to będziemy robić nadal, bo Lukrować rzeczywistość byłoby fałszywym błędem. Natomiast pilnować, żeby spory, które są naturą demokracji, nie prowadziły do podziałów, polaryzacji i wykopywania rowów, to jest moralne zobowiązanie dla nas wszystkich, dla całej klasy politycznej i mogę zapewnić, że w Senacie od dawna tego przestrzegamy i będziemy przestrzegać nadal.